Hej, cześć, witajcie, z tej strony Kuba Świat Zwierząt, a dzisiaj kolejny odcinek z World of Warships. Dzisiaj sobie pogramy trochę francuskim krążownikiem trzeciej tiery, nazywa się on Friant. Kupiłem go ogólnie niedawno, ja go wcześniej sprzedałem, bo chciałem jednak przejść na francuskie, ale okazało się, że... Znaczy włoskie, okazało się, że włoskie aż tak dobre nie są. Dlatego spróbujemy sobie tym koleżką. Także idziemy bitwa. <clears throat> Też przepraszam za mój głos, jeśli trochę gorzej mnie słychać, ale no trochę po chorobie jestem. Jeszcze się to czasem utrzymuje. Poza tym ja wczoraj byłem nad Morzem Bałtyckim w Łebie, fajnie było. Jeszcze tam na Kogardach byłem. Że mówię, fajnie było. Tylko że dzisiaj za pogodnie to nie jest za oknem. To idą te chmury. To takie czarne. Ale na pewno to, co zauważyłem, co Włochy mają lepsze, to artyleria na start i samo wyposażenie, a także torpedy. To jest tą rzeczą, którą można tutaj zauważyć już na sam rzut oka. Tylko ta obrona przeciwlotnicza też za dobra nie jest. Ale to mniej więcej dlatego, że rzadko kiedy występują lotniskowce, kiedy gra się tierą na przykład do czwartej, bo już na piątej tierze to już czasem się zaczynają te lotniskowce, no. Czasem się już wtedy zaczynają. Nie jest on jakoś za specjalnie zwrotne, przestawianie steru jest trochę takie długie, ale nie za długie. Także tak w sam raz nawet. Obrót wież sprawdźmy. Obrót wież, no, całkiem szybki. Ładowanie torped długie, bo tą minutę, jak można było zauważyć. No ale cóż, no nic. No lecimy, no. O, niszczarka. Niszczarki to trzeba niszczyć. Je to trzeba tępić. Jeśli się oczywiście w nie trafi.
Ehe. Ta moja celność. Mam wrażenie, że te niższe tiery mnie po prostu osłabiają tego mojego skilla, no. Cóż poradzisz, nie poradzisz. Oj, salwa idzie we mnie. Na 100% to była we mnie. No. Ty dziadzie. Oddam ci. A pan tu czego szuka? Szczęścia? Szczęścia?
Zatopiliśmy wrogi niszczyciel.
Nie, no moi drodzy, tak, to ja mogę grać, dopóki mnie oczywiście ktoś nie trafi z torpedy. Albo ze swojego działa kilkuset milimetrowego. Nie, no już mi się Francja podoba. Już mi się...
Torpedy od burty.
No przynajmniej spowalnianie masz dobre. Gdyby nie to, że nie zareagowałem szybko, no to już wizyta w porcie gwarantowana, nie? I czym bym miał wtedy pływać, no? I czym, powiedzcie mi, miałbym pływać? Tu będzie walka, także ja tu sobie przestawię na przeciwpancerne. Tak, żeby mu może cytadela wyszła. No właśnie, 3 cytadele naraz.
Drużyna objęła prowadzenie.
<laughs> O, ja cię. A ty? A ty tam weź. Uciekaj lepiej stąd. A już. O, dzięki za popchanie mnie, tylko niekoniecznie w tą wyspę poproszę. Ale dziękuję za zbustowanie mnie. Dziękuję. No to na pseudoposum. <laughs> Pseudoposum mnie popchał. Przynajmniej mi pomógł się rozpędzić. To w zamian za to ja go będę ochraniać. <laughs> Zajmowanie strefy. Aha, bo my jesteśmy w tej strefie.
Zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki.
No te trzy cytadele to takie mocne były, widać było. Ale te niszczarki to... Ten okręt mógłby niszczyć, nie? Nie wiem, jak tamtą salwą go zniszczyłem bez komunikatu, że weszła cytadela, ale no okej, no czasem tak się zdarza, nie? A chyba, że to po prostu, że dużo damage'a mu zadałem naraz i po prostu gościu padł. Mogło tak być. Tu sobie mogę z tych przeciwpancernych nawalać, bo on się ładnie burtą ustawił, co bardzo kusi. Tam jest znaczy tam jest pancernik. To też jest jeszcze nasz pancernik. No i
Zniszczyliśmy wrogi krążownik. Zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki.
już mam 3 fragi. Co? Kradnę wszystkim fragi. O! Piotrus ma 4. Ale to mówię, tu przeważnie też są taci, którzy po prostu zaczynają inną frakcję, nie? Bo na przykład tamta im nie odpowiada pod takimi względami, nie? Tak samo jak na przykład ja i potem ludzie się dziwią, ci, którzy świeżo upieczeni są w tej grze i się dziwią, że co on taki dobry, jak on już może mieć 3 fragi. No tak to czasem jest, że niektórzy idą od początku. Popełniłem najgorszy błąd, bo w niego te torpedy trafią.
Nie strzelaj do sojuszników.
Przepraszam. Przepraszam. I to bardzo przepraszam. On ktoś w niego nawalał? Nie wiem. No ale przynajmniej zwyciężyliśmy. Za dużo z tego nie dostaliśmy, bo mówię, no... Piąta, szósta tiera najwięcej zarabia. Także spróbujemy jak najszybciej się do tej tiery dostać. Ogólnie też tak myślę, że chyba odcinki będą 2 razy w tygodniu, czyli chyba w poniedziałek i w piątek. Bo tak by mi było też najwygodniej, nie? Tak by mi było najwygodniej, bo ja trochę też chcę czasu spędzić dla siebie.
A potem się wy mi dziwicie, Kuba, co ty tak długo nie nagrywałeś, kiedy wstawisz jakiś odcinek? Albo na przykład robicie mi wtedy unsuby, nie? Albo na przykład mało lajków wpada. No to boli, bo wiecie, to już jakby wy prowokujecie mnie, że no filmy się nie pojawiają, no bo co, no. Prowokujecie mnie, żebym przestał jakby nagrywać. Bo robicie mi unsuby, jak na przykład odcinki nie wpadają przez jakiś czas. A na przykład mogę być wtedy chory i na przykład nie chciało mi się nagrywać, nie? A to jak straciłem tamte chyba 5 słów, no to trochę zabolało, nie? Jeden ostatnio tam wpadł. No i mam nadzieję, że jakoś nadrobię to. Mam nadzieję, że to jakoś nadrobię, no. Ale niezmiernie by mi było, gdyby ci, co mnie oglądają, bo a tutaj większość mnie ogląda, a w ogóle nawet nie subskrybuje, ani lajka nie zostawi pod tym filmem, a to naprawdę was nic nie kosztuje. YouTube jest za darmo. Poza YouTube'em Premium, ale tak to YouTube jest za darmo. W 100%. Także możecie mnie zasubskrybować, dać łapkę w górę, jeśli się podobało, a nie, że kurde, że puste wejścia są. Chyba źle to obliczyłem. No, tu chłop wejdzie na dziesiątkę, biorąc pod uwagę jego prędkość. No, to będzie idealny traf. Oj, tak. Trochę damage'u mu zadałem, dobra. Teraz na tą burtę. Dobra, gość tu teraz będzie miał trudniej, bo on ma rozwalony silnik chyba z tego co widzę. No i tu jakaś torpeda go na pewno powinna trafić, tylko chyba raczej nie. No. No to zaraz ja go trafię tym. Nienawidzę tego, jak te pociski przelatują nad statkiem, a nie wlatują w niego ładnie. Takie momenty bolą.
Wrogi niszczyciel posłany na dno.
Coś mówiłem? Coś mówiłem?
Torpedy od sterburty.
W kogo ty chcesz torpedami wlecieć? Co, w pancernik? Chłopie chyba zapewny. Się chłopie chyba zapewne czujesz, nie? Ty w ogóle nie zwróciłem uwagi, że tu lotniskowce są. Dobra. Tutaj naprzód to zawsze warto z przeciw... Znaczy nie z przeciw pancernych, tylko z odłamkowo burzących, bo one mogą wtedy na dziób dużo szkód zrobić. Bo dziób najczęściej jest właśnie miękki, wtedy pociski ładnie wchodzą w niego.
Nasza drużyna objęła prowadzenie.
On się nawet nie celował we mnie chyba. Takie wrażenie mam. Weźcie te samoloty już wykończcie. Ja ani jednego samolotu nie strąciłem. Za sobą mam obronę przeciwlotniczą jeszcze. Bo taka mata tiera póki co. Torpedy, gin gościu od moich torped. A masz. I bum. Mogłem tylko jedną salwę oddać, ale czasem jest tak, że jedną salwę oddam, to gościu i tak przeżyje i potem muszę drugą, a na przykład ją już gościu omija, nie? Dlatego warto dwie naraz wypuszczać, niżeli jedną, a potem drugą spudłować. Czy dolecą, bo to już jest na granicy. Nie doleciały. Gościu jest tak na granicy. Na granicy mojego zasięgu. Zasięgu moich dział. Pociski, nie bądźcie tak osłabione, trafcie. No. Łódź. No to się gościu popisałeś. Dobra, co tam pancernik? Lecę na tamtego, on jest bezbronny. On poza samolotami nic nie ma.
A tu jeszcze jakieś karabinki są. Ty, ja nie zwróciłem uwagi na to. Gdzieś tu jeszcze jakieś ukryte są. Nie? A, za daleko te samoloty już są. Przeciwpancerne tu wlecą. Mają wlecieć przeciwpancerne, bo one to mu jak cytadelę wpuszczą, to go rozerwą. Mam nadzieję, że go <laughs> rozerwą, no. Nigdy nie mów nigdy. No póki co cytadela nie wlazła. A i tak nie dolecą te torpedy pewnie. Ty gościu trafić torpedami nie umie w niego. No co jest, chłopie? Jesteś niszczycielem? Jesteś niszczycielem czy kim? Że trafić nie umiesz. A to cytadela chyba nie wejdzie. O ja. Dobra. Można już kupić go. Czy zbadać? Ile tu jeszcze potrzeba? 1000 tylko. Nie wiem, myślę, że to możemy zrobić. Jak niszczyciele tu wyglądają? Aha. Coś takie. Okej. Dziwnie to wygląda.
To tak bardzo. 100 mm, o ja. Może te niszczyciele naprawdę nerfione są. No dobra, lecimy.
Jestem twoim dłużnikiem.
No to lecimy. Tutaj mapa jest dosyć mała. Dam jest przeciwpancernych. Oddam ci, chłopie. O, chodź. Mam nadzieję, że dobrze wymierzyłem. Tak. Na wylot niestety poszło. Niestety. Też tak słabo. Dobra, lecą torpedy. Dobra, syk w niego ponawalam. No, to torpedo ominie.
Drużyna przeciwna objęła prowadzenie.
Kiepsko i to bardzo kiepsko. To tak wiecie. Kiepsko, że kiepsko, nie? Że kiepowato kiepsko. Że kiepski nawet jest nie do porównania. Nie wiem, co ja gadam, nie pytajcie. O ja, z botami przegramy. Nie trafię. Ajajaj. Trafi? Nie, nie trafi. A szkoda. O, tutaj jakie towarzystwo mamy. Tutaj to towarzystwo jest. I to takie spore. To zaraz z duetu zrobi się solo. Mhm. Albo z solo zrobi się nic. I siadło. I to tak słabo siadło. Uuu. Tutaj to lepiej siadło. O ja.
Wygrana. Teraz słuchajcie, myślę, że możemy kończyć ten odcinek, bo on już pewnie nieco trochę trwa. Także ja się z wami żegnam. Pa, pa. I kolejny odcinek będzie już niedługo, bo może gdzieś za 2-3 dni. Także ja się z wami żegnam. Pa, pa.